Jako Polak, Europejczyk, wychowany w duchu tolerancji, wolności osobistych, wszystkiego tego, co niesie ze sobą kultura europejska, jestem przerażony obecną sytuacją, w której państwo niemieckie dzieli ludzi na lepszych i gorszych. Tych lepszych zatrzymuje u siebie, tych zdaniem państwa niemieckiego gorszych chce wysyłać i prawdopodobnie wyśle do obozów koncentracyjnych na terenie Polski. Sytuacja nieprawdopodobna. Łamane są prawa człowieka, prawa ludzi, którzy z narażeniem życia, w cierpieniu, głodzie, umierając po drodze, a przynajmniej widząc umierających towarzyszy swojej podróży, uciekają z terenów zagrożonych wojną lub takich, w których ta wojna się toczy. Wszyscy jadą do Niemiec. Tam chcą się osiedlić, tam szukają lepszego życia. Cóż powiedzieć takim ludziom w chwili, kiedy ich nowa ojczyzna dzieli ich na lepszych i gorszych i tak jak już powiedziałem, tych gorszych chce wysłać w miejsca, w których oni mieszkać nie chcą. Przecież jest to gwałcenie podstawowych praw człowieka. Prawa do swobodnego przemieszczania się, prawa do wyboru miejsca, w którym chcemy żyć, spędzać czas, wychować nasze dzieci, pracować. Tymczasem oni tego prawa są pozbawiani. Jak im to wytłumaczyć? Jak wytłumaczyć to Polakom, których ponad tysiącletnia historia związana jest z podstawowymi prawami człowieka, z tolerancją i wolnością osobistą? Nie da się tego wytłumaczyć w żaden logiczny sposób. Państwo niemieckie popełnia zbrodnie i mało tego, szuka koalicjantów dla tej zbrodni. Szuka i znajduje.
Rząd polski, zgadzając się na kwoty emigranckie, które de facto wynikają z rasistowskiego prawa, przyłącza się do tej zbrodni na wolnościach. Jest to niedopuszczalne. Żadne argumenty nie są w stanie przysłonić tego, że za sprawą polskiego rządu Polacy będą w przyszłości winieni za udział w segregacji rasowej, za udział w sytuacji, w której dziesiątki tysięcy ludzi chcących zamieszkać w Niemczech pozbawianych jest tego prawa z niezrozumiałych względów. Powiedzmy nie kwotom imigranckim. Szanujmy tych ludzi. Oni przeszli tak wiele, że zmuszanie ich do życia w Polsce jest po prostu nieludzkie.